Dzień dobry Państwu. Dziękuję organizatorom za zaproszenie mnie do udziału w dzisiejszej konferencji. Będę mówiła o rzadkiej, a nawet ultrarzadkiej chorobie, jaką jest nocna napadowa hemoglobinuria. Częstość występowania nowych przypadków szacuje się na jeden do dwóch na milion mieszkańców na rok. Mediana wieku zachorowań u osób dorosłych wynosi trzydzieści lat, czyli chorują przede wszystkim osoby młodsze, ale zachorowania mogą zdarzyć się także i w starszym wieku. U dzieci choroba ta występuje rzadko, a mediana w chwili zachorowania wynosi u nich dwanaście lat. Około trzydzieści pięć procent chorych na nocną napadową hemoglobinurię umiera w ciągu pięciu lat od postawienia rozpoznania. Po prawej stronie widać krzywe przeżycia, dolna niebieska linia to jest przeżycie chorych na nocną napadową hemoglobinurię, a u góry dla porównania pokazane jest przeżycie chorych dobranych pod względem wieku i płci i widzimy, jak bardzo to się różni na niekorzyść nocnej napadowej hemoglobinurii. A czym jest ta choroba? Otóż dochodzi tutaj do somatycznej, nabytej mutacji w genie P I G A, co polega na braku kluczowych inhibitorów dopełniacza. Takich białek brakuje jak na przykład C D pięćdziesiąt pięć, C D pięćdziesiąt dziewięć na powierzchni komórek. Dopełniacza na powierzchni komórek, co powoduje niekontrolowaną aktywację dopełniacza, a jeśli dzieje się to na powierzchni erytrocytów, to dochodzi do hemolizy, czyli rozpadu krwinek czerwonych. To z kolei powoduje obniżenie stężenia tlenku azotu i prowadzi do licznych objawów klinicznych nocnej napadowej hemoglobinurii. Im więcej jest tych komórek klonalnych, a podkreślam, że nie są to komórki nowotworowe, wpływa to na ciężki przebieg choroby. Do, poza hemolizą charakterystyczne tutaj jest wystąpienie choroby zakrzepowej, uszkodzenia narządowe i zwiększona umieralność. Na tej rycinie pokazano, iż brak bloku C P I powoduje, iż kompleks dopełniacza atakuje błonę komórkową erytrocyta i prowadzi do rozpadu krwinek czerwonych, o czym już mówiłam. Poza Hemoglobiny. To jest niedokrwistość hemolityczna wewnątrznaczyniowa o zdecydowanie cięższym przebiegu w porównaniu z niedokrwistością hemolityczną zewnątrznaczyniową. Jak już mówiłam, dochodzi do niedoboru tlenku azotu, ale także do aktywacji agregacji płytek, aktywacji komórek śródbłonka i leukocytów i to z kolei prowadzi do pojawienia się choroby zakrzepowej. Zakrzepica jest najczęstszą przyczyną poza nerek, która ma parę przyczyn. Po pierwsze, może być to spowodowane odkładaniem złogów żelaza w kanalikach nerkowych albo wolnej hemoglobiny, czyli tą hemoglobinurią, ale może również dochodzić do zakrzepicy tętniczej i żylnej naczyń nerkowych i to wszystko prowadzi do niewydolności nerek. Podczas hemolizy, jak mówiłam, uwalnia się hemoglobina, to powoduje niedobór tlenku azotu, a to z kolei powoduje zaburzenia regulacji napięcia mięśni gładkich i prowadzi do zwężenia naczyń krwionośnych, co może spowodować nadciśnienie płucne i w konsekwencji duszność, a nawet niewydolność oddechową u chorych. Ta mutacja jest spontaniczna i pojawia się, takie klony komórek pojawiają się wśród macierzystych komórek krwiotwórczych. W kolejnych etapach tych komórek przybywa i komórki, które już dojrzewają i dostają się w obwód, również pozbawione są kotwic G P I. Dotyczy to nie tylko erytrocytów, ale także płytek krwi, monocytów, granulocytów i limfocytów. Tak więc chory, który się do nas zgłasza, do lekarzy, może mieć objawy anemii hemolitycznej bądź też niewydolności szpiku, a także choroby zakrzepowej. Anemia hemolityczna charakteryzuje się poza tym, że to jest niedokrwistość normocytowa, norma barwliwa, wzrostem aktywności dehydrogenazy kwasu mlekowego, enzymu, który uwalnia się z rozpadających się krwinek czerwonych. Chorzy mają zwykle stan podżółtaczkowy, a nawet żółtaczkę, gdyż w wyniku przemian uwolnionej hemoglobiny powstają nadmierne ilości bilirubiny. Ta bilirubina nie wiąże się z glukuronianami i powoduje to wzrost bilirubiny pośredniej, a jest ujemny odczyn Coombsa, który świadczy, że hemoliza ma charakter nieimmunologiczny. Poza niedokrwistością we krwi obwodowej możemy spotkać się z neutropenią i lub małopłytkowością. Mogą być Z aktywacji dopełniacza, ale może także być spowodowana niewydolnością szpiku, gdyż u chorych na anemię aplastyczną obserwuje się obecność klonu P N H i także w mniejszym stopniu u chorych na zespoły mielodysplastyczne. Aby postawić rozpoznanie anemii aplastycznej czy zespołu mielodysplastycznego, trzeba wykonać biopsję szpiku. I jak już powiedziałam, szczególnie zwracamy uwagę także na wystąpienie choroby zakrzepowej, która może mieć nietypową lokalizację. Dotyczy zarówno tętnic, jak i żył. Takie ciężkie powikłanie to jest zakrzepica żył wątrobowych, która może prowadzić do ciężkiej niewydolności wątroby i nawet konieczne bywa, konieczna bywa transplantacja wątroby, ale zwykle to nie jest skuteczne, bo w tej nowo przeszczepionej wątrobie ponownie dochodzi do rozwoju zakrzepicy. Może dochodzić do zakrzepicy w naczyniach mózgowych i wielu innych. Prawie sto procent chorych uskarża się na uczucie zmęczenia i nie zależy to tylko od nasilenia niedokrwistości. sześćdziesiąt sześć procent uskarża się na duszność. U ponad połowy chorych pojawiają się bóle brzucha i zaburzenia połykania, co związane jest z zaburzeniem napięcia mięśni gładkich. U blisko trzech czwartych chorych stwierdza się bóle głowy. U prawie połowy mężczyzn dochodzi do zaburzeń wzwodu, również związane to jest ze zmianą napięcia mięśni gładkich. Aby chorobę rozpoznać, należy wykonać badanie metodą cytometrii przepływowej krwinek krwi obwodowej i ocenia się granulocyty i przynajmniej jeszcze jedną linię dodatkową, na przykład erytrocytów. Jeśli brak jest na przykład komórek, brak tych kotwic G P I, na przykład białek C D pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt pięć, to stwierdzamy, że mamy do czynienia z klonem komórek nocnej napadowej hemoglobinurii i możemy tu również określić, jaki to jest odsetek komórek. Od kilkunastu lat do leczenia choroby to jest przeciwciało monoklonalne skierowane przeciw składowej C pięć dopełniacza. Ono także charakteryzuje się tym, w ogóle dopełniacz, iż odgrywa rolę jako słaba anafilatoksyna, bierze udział w usuwaniu kompleksów immunologicznych i w opsonizacji mikroorganizmów. Tak więc jeżeli Hamuje kaskadę układu dopełniacza i zapobiega przechodzeniu składowej C trzy w składową C pięć i blokuje to aktywację dopełniacza na powierzchni komórek. Uznano i stwierdzono w badaniach klinicznych skuteczność tego leku u chorych z hemolizą. Podkreślić, że jeżeli stwierdzimy chorobę zakrzepową u chorych na nocną napadową hemoglobinurię, to samo leczenie przeciwkrzepliwe jest tutaj nieskuteczne albo bardzo mało skuteczne, natomiast w połączeniu z ekulizumabem czy innym blokerem składowej C pięć leczenie to jest skuteczne. Ponieważ, jak już mówiłam, to hamowanie aktywności składowej C pięć dopełniacza może się wiązać z zaburzeniem eliminacji mikroorganizmów, konieczna jest profilaktyka przeciw zakażeniu meningokokowym. To szczepienie powinno się odbyć co najmniej dwa tygodnie przed podaniem ekulizumabu, natomiast jeżeli konieczność jest natychmiastowego podania leku, to podajemy ekulizumab, podajemy szczepionkę, ale jednocześnie stosujemy profilaktykę antybiotykową przeciw meningokokom. Tu jest podany schemat. W pierwszej fazie podaje się lek w mniejszej dawce co tydzień, a później w większej, ale co dwa tygodnie. Należy podkreślić, że to leczenie nie spowoduje wyleczenia, ale likwiduje czy zdecydowanie osłabia objawy występujące u chorych na nocną napadową hemoglobinurię, zmniejsza częstość przetoczeń koncentratu krwinek czerwonych albo zupełnie eliminuje, a tutaj pokazane jest, iż o dziewięćdziesiąt dwa takiego incydentu, to wówczas dołączenie leczenia przeciw jest rawulizumab, który jest również humanizowanym przeciwciałem monoklonalnym wiążącym się specyficznie ze składową C pięć dopełniacza, z tym, że lek ten ulega recyrkulacji i zamiast co dwa tygodnie można lek podawać co osiem tygodni. Lek ten w czasie eliminacji w komórkach uwalnia się od składowej C pięć, która jest inaktywowana w lizozomach, a przeciwciało ponownie pojawia się na powierzchni komórki, dostaje do krążenia i bywa znowu używane w inaktywacji składowej C pięć.
Wykonano takie badanie ankietowe, w którym chorzy mówili, jakie leczenie wolą i dziewięćdziesiąt trzy procent chorych preferuje leczenie rawulizumabem z powodu właśnie tego zmniejszenia częstości infuzji, co powoduje, że mogą właściwie prawie normalnie żyć, prowadzić życie towarzyskie, pracować. Forma jest dożylna, ale no jest to do zaakceptowania i lek jest skuteczny. Proszę zobaczyć, tutaj przedstawiono wyniki przeżycia chorych leczonych ekulizumabem. Po prawej stronie jest ta rycina, która pokazywała przeżycie chorych bez leczenia inhibitora C pięć. Natomiast po lewej stronie ta niebieska krzywa przeżycia właściwie nie różni się prawie od przeżycia zdrowej grupy kontrolnej dobranej pod względem wieku. Czyli na pewno korzystne dla chorych. W ubiegłym roku F D A zarejestrowała nowy lek, pegcetakoplan, czyli Empaveli. To jest z kolei inhibitor C trzy. Jeśli Państwo sobie przypomną, to on jest wyżej piętro przy, w tej kaskadzie aktywacji dopełniacza i udowodniono to w badaniu trzeciej fazy, w badaniu Pegasus, w którym stwierdzono, że nawet zdecydowanie lepiej dochodzi do, szybciej do wzrostu stężenia hemoglobiny w porównaniu z ekulizumabem, a także, że lek ten hamuje nie tylko hemolizę wewnątrznaczyniową, ale czasami zdarzające się w tej chorobie takie powikłanie jak hemoliza zewnątrznaczyniowa. Okazuje się, że ten lek hamuje wszystkie trzy drogi aktywacji dopełniacza, drogę klasyczną, drogę alternatywną i drogę lektyny. No, czy to będzie się wiązało z częstszymi zakażeniami? Jak na razie w badaniu Pegasus, w którym porównywano wyniki leczenia ekulizumabem i y, tym inhibitorem C trzy dopełniacza, y, że nie było częstszych y, powikłań, jeśli chodzi o zakażenia. Tutaj również obowiązuje profilaktyka szczepienia przeciw meningokokom, ale także przeciw bakteriom otoczkowym. Toczą się kolejne badania kliniczne z takim lekiem crovalimab, to jest badanie trzeciej fazy. To również jest inhibitor składowej C pięć, ale Droga podania jest podskórna, lek podaje się co cztery tygodnie i jest możliwość leczenia ambulatoryjnego. Nawet uważa się, że chorzy będą mogli podawać sobie lek sami, a na kontrolę zgłaszać się zdecydowanie rzadziej. Jest jeszcze inne badanie z lekiem Danikopan i tutaj jest dosyć atrakcyjna sytuacja, bo droga podania byłaby doustna. Czekamy na wyniki tych badań. Na razie w Polsce ekulizumab, który w ogóle z wyboru nocnej napadowej hemoglobinurii. Mamy w Polsce program lekowy, przez rok było tutaj pewne zawieszenie, natomiast nadal nie możemy podawać rawulizumabu, bo nie ma tego sponsorowania, że tak powiem w cudzysłowie, przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Z tego leku skorzystać. A jak widzicie Państwo, toczą się kolejne badania, być może te leki również wejdą i w Europie do repertuaru leczenia chorych na nocną napadową hemoglobinurię. Dziękuję za uwagę.